Sezon lodowy na jeziorach tatrzańskich w zależności od położenia nad poziomem morza trwa oczywiście dłużej lub krócej, ale jest to około 6 miesięcy. W przypadku Morskiego Oka położonego na wysokości 1395 metrów nad poziomem morza i otoczonego najwyższymi szczytami w kraju, które tworzą mikroklimat tego miejsca, zwarta pokrywa lodowa zbiega się zwykle z początkiem kalendarzowej zimy. Najszybciej trwałą pokrywę lodową zanotowano 4 listopada 1974 roku, najpóźniej 31 grudnia 2001 roku. Średni czas zalegania pokrywy lodowej to 155 dni. W ostatnim czasie zauważono tendencję do skracania się czasu zalegania pokrywy lodowej 9,5 dnia na 10 lat. Jeśli chodzi o grubość pokrywy lodowej, to z roku na rok jest ona bardzo zmienna. I choć przeciętnie jest to 67 cm, to w niektórych latach jest 40 cm, a kiedy indziej 114 cm. Mało tego, grubość ta jest różna w poszczególnych fragmentach jeziora, a różnica ta może wynosić nawet 30 cm. Wszystko zależy od stopnia nasłonecznienia, ilości śniegu na pokrywie lodowej oraz przemieszczania się wody podlodowej. Zwykle więcej lodu jest bliżej podstawy mięguszowieckich szczytów i po stronie zachodniej niż przy schronisku i na wschodzie, ale sytuacja ta może się zmienić. Przyrost lodu trwa około 4 miesięcy i osiąga maksymalną wartość w marcu. Co ciekawe, lód topi się 2 razy szybciej niż powstaje. Dziękuję za uwagę.